Witam widzów Wiedza dla Wszystkich. Miło mi powitać w kolejnym odcinku. W ostatni odcinek zakończyłem tutaj z Robertem pytaniem, jak żyć i czy książka Wiedza dla Wszystkich albo <laughs> Prawo Morza 1 i Prawo Morza 2. Przypomnę, że już wyszła ta druga. O, tak wygląda w całej krasie. Otóż jest już rozsyłana do wszystkich, którzy ją zamówili, a Robert zadał pytanie, czy ona warta jest ceny. Otóż pierwsze primo, ona nie ma ceny, bo ona nie jest w sprzedaży. Jak znacie, a jak nie znacie, to zapraszam na witrynę dedykowanej książce pod adresem tym samym co tytuł Jesteś człowiekiem, nie osobą. Jak dostać książkę? Taki jest dalsza część linku do tego. Jak dostać książkę? Tam należy wkliknąć, jak się już wejdzie na tą witrynę. I tam jest ta doktryna, w jaki sposób można ją dostać, opisana. Mianowicie książka nie jest w sprzedaży, jak powiedziałem. Książka jest prezentem dla wszystkich, którzy wesprą akcję Ariana. Arian prowadzi akcję ratowania zaginionych na morzu. Akcja będzie trwała do czasu ostatniego uratowanego żywego lub martwego na morzu. Kropka. Darczyńcą jest każdy, kto w poczet w ciężar rachunku wymienionego pod tym adresem, po kliknięciu w jak dostać książkę, w taki klawisz czerwony, jest ta idea przedstawiona. Książka nie jest w sprzedaży, ponieważ ma moc uzdrawiania prawa, ma moc uratowania życia wielu, być może miliardów nawet ludzi. Stąd nie jest do zapłacenia i stąd nie ma ceny. I stąd nie jest w sprzedaży. Stąd nie wystawiam żadnych pokwitowań, faktur, rachunków, etc., etc. I to jest odpowiedź na pytanie, czy jest warta. A ile jest warta wolność? Ile? Ja bym tego nie umiał wycenić, więc też ceny nie mam na tą wiedzę. Ale mam taką uwagę. Otóż Może się niektórym wydawać, że jest inaczej. Natomiast książka, która ma 800 stron, czy 600 jak poprzednia, to wymaga czasu, żeby tą wiedzę zgromadzić. Jak wiecie, pierwsza część została napisana na podstawie 138 książek w czterech językach odnalezionych, jak lubię mawiać, przez Ariana w przestrzeni i w czasie. W czasie i w przestrzeni. Mianowicie na czterech kontynentach je odnalazłem, w czterech językach. Większość musiałem zakupić. Najstarsza z nich ma 563 lata. Jest ilustracja, jest to prawo morza Anglii sprzed 500 lat, ponieważ, jak wiecie, jestem kapitanem, pasjonatem, żeglarzem, instruktorem. <clears throat> W drugiej części poznacie moje wyprawy i na tej kanwie załączyłem tam zdjęcia, gdy płynąłem szlakiem Vasco da Gamy, odkryłem tą drogę, przepłynąłem ją, przeżeglowałem tym samym szlakiem, którą 500 lat wcześniej Vasco da Gama. Są tam moje zdjęcia z tej wyprawy. A całość tej mojej historii jest również w tej drugiej części morza, kiedy opowiadam właśnie o tych czasach, kiedy admirał, podróżnik słynny Vasco da Gama, bynajmniej oficjalnie według mainstreamu on to zrobił, i opisuje, jak powstała mapa Europy, pierwsza na świecie, ze szlakiem zawierającym ten szlak z Europy do Indii. A co tam się stało, co tam takiego zaistniało, co ma skutki takie do dzisiaj? Otóż to wszystko jest historią właśnie opisaną w tej drugiej części Prawa Morza. Ona nie jest historią o podróżach Sindbada. To jest raczej kryminał. Z tej książki leje się krew hektolitrami. Hektolitrami trup się ścieli tak gęsto, że na każdą ze stron to jest przynajmniej 10 tysięcy ofiar. Na każdą stronę 10 tysięcy ofiar, a jest ich 800.
Tak przepojona jest krwią i bólem tych ofiar wszystkich, które tam zostały po prostu no legły. Te karawele, które tam dostarczały, ta historia cała, która jest nam tutaj przekazywana, jak wiecie, jest w całości zakłamana, a ja tutaj znowu Arian ułożył puzzle kolejny raz i poukładał tą historię. Nie będą zadowoleni jej tutaj główni aktorzy, czyli królowa Wiktoria i jej następczyni i obecna też tutaj Elżbieta Windsor. No, nie chcę tutaj zbyt wiele powiedzieć, ale powiem tytułem zachęty. Nie wiem, czy to zachęta, to są fakty. Powiem, dlaczego może lepiej to umieściłem tutaj. Otóż ta historia dzisiaj ma finał swój. Dotyczy ona naszej ojczyzny, nas wszystkich, moich ziomków, lechitów, potomków, protoplastów. I dlatego mówię o niej, pomnę tego, co generał Sun Tzu kilka tysięcy lat napisał w Sztuce wojny. Poznaj swoich wrogów, poznaj ich wszystkie metody, a będziesz miał 50% szans na pokonanie go w każdej potyczce, bitwie czy wojnie. A ponieważ to oni, z nimi mamy problem, to stąd w celu postulatów tego generała chińskiego publikuję to wszystko. Powiem tyle, że premier Indii obecnie ma pretensje uzasadnione, słuszne, nie podlegające żadnym negocjacjom ani wątpliwościom, ma pretensje do korony brytyjskiej dzisiaj o 4,5 biliona dolarów amerykańskich i nie są to żadne reparacje ani odsetki. Jest to wyliczone na podstawie spisu, który dostarczony został do właściwych rąk winnych tym zbrodniom. Otóż są to skarby z wskazaniem miejsc, gdzie one zostały zrabowane, kiedy i gdzie obecnie się znajdują, a znajdują się bezczelnie u bandytów, którzy dokonali tych zbrodni, w muzeach prywatnych i British Museum.
I leje się krew, jak powtarzałem, powiedziałem wcześniej, strumieniami, hektolitrami. Skończąc tą dygresję, wyobraźcie sobie, sami wiemy, ile łez, ile krwi wylano i cierpienia spowodowano II wojną światową w naszej ojczyźnie, na tej ziemi świętej. Wiemy, ta wojna trwała na tej ziemi 5,5 roku, a teraz sobie wyobraźcie, że cierpienia większe zadane przez idoli tych, którzy to robili, najgorszych z najgorszych, oni mieli swoich idoli, jeszcze gorszych. Jak sobie wyobrazicie, ile SS zrobiło tutaj nieszczęść, ile krwi przelało, ile cierpień przez 5,5 roku spowodowało, to pamiętajcie, że tam socjopaci gorsi od tych SS-manów, na których te SS-mani się wzorowali, robili te zbrodnie, czynili je i przelewali krew tych ludzi przez 500, no przesadziłem. Oni akurat robili to przez 200 lat. Oni osobiście robili to przez 200 lat rękoma największej korporacji wszechczasów, która dysponowała armią, prywatną armią o liczebności 256 tysięcy zbrojnych, wyszkolonych zbrojnych żołnierzy, którzy występowali i pracowali pod szyldem Wschodnia Kampania, Wschodnioindyjska Kampania Brytyjska, Brytyjska Kompania Wschodnioindyjska inaczej. Tutaj te zawahania w związku z tym, że to po polsku, a to z angielska trochę jest. No więc ta kompania wschodnioindyjska, brytyjska miała taką armię i ta armia wyszkolonych socjopatów była nakręcana jeszcze, jak to się mówi, przez Towarzystwo Jezusowe. Jezuici mianowicie brali udział w tych wyprawach po tak zwane korzonki i herbatkę, ale to jest ta krzywa bajka wkręcona nam przez tych właśnie socjopatów, zaborców, morderców i tak dalej i tym podobne. Brak właściwych tutaj określeń jest spowodowany tym, że nie ma takich określeń dostatecznie obelżywych dla tego, co oni tam wyprawiali i zrobili. Mianowicie kilkaset milionów ludzi zamordowano, kilkadziesiąt milionów ludzi zagłodzono, kilkadziesiąt milionów ludzi wpędzono w nałóg narkotykowych, wywołano niezliczone wojny, w tym dwie Opiumowe w Chinach. No i o tym traktuje cała historia, że dzisiaj wspomnę tylko o tej królowej Windsor, <clears throat> Elżbiecie Windsor, skazanym niedawno prawomocnym wyrokiem, łącznie w dobrym towarzystwie, bym powiedział, łącznie z Józefem Ratzingerem i z premierem Kanady, na 30 lat bezwzględnego więzienia i przepadek mienia w całości, wskazanych przez Trybunał Międzynarodowy do spraw zbrodni Kościoła i Państwa. I pominę komentarzem, co dalej się stało. Odpowiem na ewentualne pytania, ale odpowiadam na nie właśnie przy okazji prelekcji. I a propos prelekcji, tutaj dobra wiadomość. Czytajcie na stronie, pod dzwoneczkiem na pierwszej stronie. Niedługo spotykamy się za 2 tygodnie dokładnie we Wrocławiu. Zapraszam na prelekcję Ariana. Kontakt do organizatora jak zawsze na witrynie. Również pierwszego, czyli już niedługo, za kilka dni, zapraszam do Łodzi na kolejny event. I trzeciego już do Kołobrzegu na jeszcze kolejniejszy. A później zaraz właśnie za 2 tygodnie, jak wspominam, do Wrocławia. I tutaj wielka feta, no niespodzianek mnóstwo, wiedzy jeszcze więcej. Także serdecznie zapraszam i polecam. Oczywiście kontakt do organizatorów tych imprez na witrynie. Proszę rezerwować miejsca, bo ostatnio coraz częściej są sytuacje naprawdę no, po kilkaset osób i przerasta to plany organizatorów. No, nie będę w tej chwili mówił o imprezach odbytych, z wyjątkiem jednej, która akurat się zakończyła.